Radio Polonia, Polonia Wiedeń.
Drodzy słuchacze Radia Polonia Wiedeń, pomimo wielu jeszcze gości, którzy tutaj się znajdują w Gloria Cafe w 10. dzielnicy, postanowiłem zaprosić do mikrofonu panią Agnieszkę Pietruszkę, której poezja znajduje się właśnie w prezentowanej dosłownie przed chwilą książce Płomień Nadziei. Witam serdecznie, pani Agnieszko.
Witam serdecznie.
No i przejdę od razu do głównego pytania, co pani dzisiaj tutaj recytowała ze swoich wierszy?
Dziś recytowałam tutaj wiersze pod tytułem Aries i Księżyca Cień. Moje wiersze znajdują się w antologii, która była wydana pod redakcją pani Agnieszki, redaktor pani Agnieszki Kuchni-Wołosiewicz, Płomień Nadziei, gdzie też występują poeci z Anglii, Austrii, Hiszpanii, Polski i Włoch. A moja przygoda rozpoczęła się do pisania wierszy inspirowanych obrazami Jacka Rozmiarka. Prócz tego tworzę krótkie filmiki, w których czytam swoje wiersze, również innych poetów, tworząc przestrzeń świat poetów i artystów. Swoją twórczość publikuję na prywatnym profilu na Facebooku. Dziś to mogę powiedzieć, że to jest mój taki debiut, gdyż moje wiersze znalazły się właśnie w antologii, więc pozostaje mi Państwa tylko zaprosić do zakupu książki Płomień Nadziei. Tam znajdziecie moje wiersze i jeszcze innych poetów. Dziękuję. Agnieszka Pietruszka.
Drodzy słuchacze Radia Polonia Wiedeń, postanowiłem jeszcze jednego autora właśnie tutaj poezji zaprosić przed mikrofon, a jest tą osobą Bogumiła Pidło, która opowie o swoich utworach, które dzisiaj tutaj właśnie w Cafe Gloria miała przyjemność zarecytować.
Dobry wieczór Państwu, nazywam się Bogumiła Pidło. Jestem związana z poezją bardzo niedawno, bo to tylko 2 lata. Niemniej jednak zdążyłam zadebiutować poezji Płócieni. Jest to również antologia polsko-angielsko-austriacka, a dzisiejsze wydanie następnej antologii Płomień Nadziei jest to antologia również zbiorowa Anglia, Austria, Hiszpania, Polska, Włochy, którą mam przyjemność reprezentować. Na dzisiejszym wieczorze zaprezentowałam swoje 2 wiersze. Jest to wiersz pod tytułem za chwileczkę, jest to wiersz pod tytułem Sens życia i drugi wiersz jest wiersz pod tytułem Sen. Jeżeli chodzi o moje wiersze, więc dużo inspirowałam się książką niedawno przeczytaną. Jest to książka Franklina. Jest to drugi psychiatra po Freudzie, który napisał piękną książkę W poszukiwaniu własnego sensu życia.
I jeżeli człowiek poszukuje sensu własnego życia, to nawet w takiej drodze musi towarzyszyć mu nadzieja. I ta nadzieja właśnie każdemu towarzyszyła i pozwalała przetrwać najtrudniejsze momenty życia.
I serdecznie dziękuję i dalszej weny twórczej, tworząc właśnie takie ciekawe wiersze, które tutaj miałaś przyjemność zarecytować.
Bardzo dziękuję, polecam moją stronę na Facebooku do czytania moich wierszy.
Przed mikrofon jeszcze zaprosiłem męskiego twórcę poezji dzisiejszej, właśnie z tej książki Płomień Nadziei, a jest nim Samuel Go. Witam cię serdecznie, Samuel. Czy mógłbyś w ogóle o tej książce troszkę dogłębniej coś słuchaczom Radia Polonia Wiedeń opowiedzieć?
Książka Płomień Nadziei jest prowadzona pod względem Stop Przemocy. Agnieszka, która jest głównym redaktorem tej gazety, zaproponowała podczas pobytu we Wiedniu i muszę powiedzieć, że realizacja tego projektu bardzo mnie zaskoczyła. Jest zrobiona profesjonalnie. Jest to jedna z książek, która została w ten sposób wyprodukowana. Chwała jej i pełne zadowolenie. Dzisiejszy wieczór jeszcze bardziej mnie zaskoczył, bo lokal był napięty do granic ostateczności i ludzie byli niedosyci, czyli takie spotkania przy poezji są wskazane. Zresztą to jest nasza polska kultura, która dla osób, które pracują w Austrii, bez względu na status społeczny, daje dużego powera, przyciąga ludzi, żeby poznać poezję, poznać twórców, poznać otoczkę całego projektu. Bardzo, to jest taki promień w tunelu. Po prostu doskonała praca.
I drodzy słuchacze, postanowiłem jeszcze jedną osobę zaprosić przed mikrofon, a jest nią właścicielka Gloria Cafe w 10. dzielnicy, pani Grażyna Rymzer, która właśnie dzisiaj gościła wszystkich poetów. Witam serdecznie, pani Grażyno.
Witam, witam.
No i przejdźmy od razu do tego, co dzisiaj się wydarzyło, a mianowicie wieczór poetycki.
Tak, to był dzisiaj Płomień Nadziei. Promocja książki. Było wspaniale, bardzo dużo ludzi.
Mam nadzieję, że wszyscy byli bardzo, bardzo zadowoleni, tak jak ja.
No i oczywiście tutaj widać po gościach, że goście też są bardzo zadowoleni, bo był to chyba wyjątkowy dzisiaj wieczór.
Tak, bardzo dużo ludzi było, naprawdę atmosfera była świetna. Mam nadzieję, że wszyscy są tak zadowoleni jak ja.
No a widzę też gości z Austrii. Tutaj na przykład koło mnie stoi Georg. Georg, wie hat's dir gefallen, diese Buchpräsentation und die Poeten, die ihre Werke vorgetragen haben?
Fantastisch, fantastisch, fantastisch. Emotional. So etwas findet man nicht jeden Abend in Wien.
Hast du alles verstanden in polnischer Sprache?
Vorläufig schon, ja.
To, co, drodzy słuchacze, nie mogę uwierzyć, ale po wyrazie twarzy, którego niestety wy nie widzicie, mogę powiedzieć, że Georgowi, a także jego przyjaciołom na pewno się dzisiejszy wieczór tutaj w Gloria Cafe w 10. dzielnicy podobał. Wszystkiego dobrego, zostańcie zdrowi, no i do następnego razu.
Bardzo chciałem wszystkim podziękować za obecność, za wyrozumiałość i wspaniałą publiczność. Wszyscy byli cudowni. Poeci zaprezentowali swoją poezję. Państwo wysłuchaliście. Jestem bardzo wdzięczny. Dziękuję wszystkim za udział w antologii i dziękuję wszystkim, całej publiczności za obecność.
Radio Polonia, Polonia Wiedeń. Radio Polonia Wiedeń.